Cześć, dzień dobry. Znacie schemat. Najpierw czytam powoli po polsku i niderlandzku, polski i niderlandzki. Potem czytam tylko powoli po niderlandzku, a potem czytam szybko po niderlandzku. W międzyczasie może wrócę jakiś tu czy tam komentarz. Wy się osłuchujecie, kiedy chcecie, naciskacie spację, analizujecie sobie. My dużo nie będziemy analizować, bo to jest do czytania i osłuchiwania się. Naciskacie spację i potem też to czytacie, uczycie się czytać i ćwiczycie. Ok? To jest tekst Mike, to jest tata, Ben to jest ten synek, Lizzie to jest córeczka i Anna, tu Anny dzisiaj nie ma, to jest ten mama, dobra. To jest dialog o tak naprawdę, zobaczycie, jest Willen chcieć, pierwsze Wadwilię, co chcesz, a na drugiej stronie będzie Wadwilde, co chciałeś, czyli ten sam dialog, tylko Willen jest zamieniony na Willę, żebyście usłyszeli, jak to jest, c chcieć w czasie teraźniejszym i przeszłym, dobra? Zaczynamy. Mike, co chcesz? Wat will je? Chcę waniliowy smak. I wil vanille smak. A Lizzie, co ona chce? En Lizy, wat will zaj? Lizy chce smak truskawkowy. Lizy will art smak. Ok, wiesz, co chce mama? Ok, wejcie, wat mama wil. Mama chce smak czekoladowy. Mama, wil, czekoladę, czekoladę ice, czekolade, ice. Tato, a ty co chcesz? A co ty chcesz? Papa, en wat wil jaj? Ja chcę loda sorbetowego. Ik wil en sorbet ice. Dobrze, to mamy wszystko. Dzień dobry, poprosimy lody. Chud dan hebben wij alles. Goede middag, wil jen jest. Stop. Od razu nauczcie się jednego zwrotu, jeżeli go jeszcze nie znacie. wejwilen chrach, chrach" to jest wyraz serdeczności i szacunku. "Chrach" go się łączy z różnymi rzeczami. Chrach, a tutaj wejwilen to jest chcielibyśmy lub poprosimy. Po prostu. wejwilen albo igwil to jest chcę, e, chciałbym lub poproszę. Igwil to jest chcę, Igwil-Hrach, bla bla bla, to jest chciałbym lub poproszę. Sprzedawca. Pewnie jakie smaki? Verkoper, Zeker, Welke smaken. Raz wanilia, raz czekolada, raz truskawka i raz sorbet. Ein vanille, ein kier szokoladę. Ein sorbet. Szokoladę przy tym, ale to jest czekolada. Ein kier czekoladę, Te dialekty, czekolady, może, możecie i tak i tak usłyszeć. Czekoladę, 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 smak. Czekoladę, czekoladę. Czokoladę. Na tym materiale będzie czekolada. Dobry wybór. Przygotuję to dla Was. Chcecie to w roszku, czy w kubeczku? Zobaczcie, tu czasami ciągle dodaje to, to, to. Bo ja piszę, tekst jest stworzony najpierw po niderlandzku, a potem jest tłumaczony na polski. I dobrze. Wtedy ten polski macie ciutkę mechaniczny, żeby zobaczyć, jak się zachowuje ten niderlandzki. OK? Bo po polsku było chcecie w roszku, czy w kubeczku, co nie? Ale tu jest to to dodane. Chcecie to w roszku, czy w kubeczku? Więc, no... Je je een goede keuze. Albo een goede keuze. Ik ga het voor jullie bereiden. Ik ga het voor jullie bereiden. Willen jullie het in een horentje of in een bakje? Ene chillen wrożku, a my w kubeczku. Dus twee tak en twee tak. Zij willen het in een horentje. En wij willen het in een bakje. Dus twee zo en twee zo. Oké, okay, in porządku. O, przepraszam, wanilia się skończyła. Czy mógłby pan wybrać coś innego? Ok, komt goed. Oh, sorry, de vanille smak is op. Kunt u iets anders kiezen? Spytam Bena. Tak, on chce w takim razie stracciatelle. Ik het aan Ben vragen. Oh, Ik het even aan Ben vragen. Ja, hij wil stracciatella dan. Ik het even aan Ben vragen. Ja, hij wil stracciatella dan smacznie, Biorą się od razu do roboty, Leker. ich hametein an Slach. Okay? Lecimy dalej. Ten sam praktycznie dialog, tylko jest wilen w czasie przeszłym. Co chciałeś? Wat wilde je? Chciałem waniliowy smak. Ik wilde vanille smak. A Lizzie, co ona chciała? En Lizzie, wat wilde zaj? Lizzie chciała smak truskawkowy. Lizzie wilde agbaj smak. OK, wiesz co chciała mama? OK, wejcie wat mama wilde. Mama chciała smak czekoladowy. Tato, a co ty chciałeś? Mama wilde czekoladę smak. Papa, en wat wilde jaj? Ja chciałem loda sorbetowego. Dobrze, to mamy wszystko. Dzień dobry, poprosimy lody. Ik wilde en sorbet ice. Hut. Dan heben wej alles, chudy midach wej wilden eises. Pewnie, jakie smaki wykołper? Zeker, welke smaken? Raz wanilia, raz czekolada, raz truskawka i raz sorbet. Enkier vanille, enker szokolade, enker artbaj i enker sorbet. Dobry wybór. Przygotuję to dla Was. Chcieliście to w rożku czy w kubeczku? Verkoper. en goede keuze. Ik ga het voor jullie voorbereiden. Albo ik ga het voor jullie bereiden. Wilden jullie het in een horntje of in een bakje? One chciały w rożku, a my chcieliśmy w kubeczku. Więc dwa tak i dwa tak. Zij wilden het in een horntje. En wij wilden het in een bakje. Dus twee zo en twee zo. Stop. Jeszcze raz. Zobaczcie, jak to het. Jest mięciutkie, ściśnięte, prawie niesłyszalne. Zaj wilden het innen horencie, en wij wilden het innen bakie. Okej? Okay? Dus twee zo twee zo. Het. To nie jest het. Dus het. Het, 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 het. Okej? Okay? Wy też to powtarzajcie. Potem czytajcie, nagrajcie się koniecznie. Jak macie jakoś holendra, nie holendr wam to przeczyta. Upolujcie sobie holendrów. Moja wymowa jest dobra, a holendrów jeszcze lepsza. Polujcie na holendrów. Okej, okay, w porządku. O, przepraszam, wanilia się skończyła. Czy mógłby wybrać, czy mógłby Pan wybrać coś innego? OK, kommt Oh, sorry, the vanilla smak is op. Könnt du iets anders kiezen? Spytam Bena. Tak, on chciał w takim razie straciatele. Ik ha het even an Ben vragen. Ja he wilde straciatella dan. Smacznie, biorę się od razu do roboty. Lekker, ik ha meteen aan de slag. Ok? Po polsku my nie mówimy smacznie. Mówimy smacznie nie mówimy smacznie, czy? U nich typowe leker. To nie leker znaczy smaczny, smacznie i tak dalej, ale leker też przenośnie się używa do wielu, wielu innych rzeczy. Smacznie, leker. Nie tylko do smacznie, ale tutaj właśnie jest najbardziej leker. Smacznie, czyli mmm, mmm, my byśmy powiedzieli, mmm, od razu biorę się do roboty. Coś takiego. Dobra? Bardzo fajnie. Teraz czytam tylko po niderlandzku powoli, normalnym takim, troszeczkę powolnym tempem, ok? A Wy podążacie, naciskacie spację, czytacie, analizujecie, robicie co chcecie, uczycie się. Zaczynam. Wat will je? Ik wil vanille smak. En Lizzy, Wat wil zij? Lizzie wil by smak. Ok. Wejdzie wat mama wil? Mama wil szokoladę smak. Papa, en wat wil jij? Ik wil een sorbet ijs. Goed, dan hebben wij alles. Goedemiddag. Wij willen graag ijsjes. Zeker. Welke smaken? Een keer vanille, een keer chocolade, een keer aardbei en een keer sorbet. Een goede keuze. Ik ga het voor jullie bereiden. Willen jullie het in een horentje of in een bakje? Zij willen het in een horentje en wij willen het in een bakje. Dus twee zo en twee zo. Oké, okay, komt goed. Oh, sorry. De vanillesmaak is op. Kunt u iets anders kiezen? Ik ga het even aan Ben vragen. Ja, hij wil stracciatella dan. Lekker. Ik ga meteen aan de slag. Tot samen opgeven, terug op in het Wat wilde je? Ik wil de vanillesmaak. En Lizzie. Wat wilde zij? Lizzie wilde arbeidsmak. Oké. Okay. Weet je wat mama wilde? Mama wilde chocoladesmaak. Papa, en wat wilde jij? Ik wilde een sorbet ijs. Goed, dan hebben wij alles. Goedemiddag. We wilden graag ijsjes. Zeker. Welke smaken? Een keer vanille, een keer chocolade. Ciemnie adbij, inkier sorbet. En goede keuze. Ik ga het voor jullie bereiden. Wilden jullie het in een horentje, of in een bakie? Stop, przepraszam. Jeszcze raz to zdaje. Zobaczcie to het, co się zlewa, i to ön, jak jest w ogóle zlane. Nie zwróćcie uwagi. To ön, jak jest zlane. Zaj wilden het in een horentje, in een horentje, in een horentje. Nauczcie się tego. Zaj wilden het in een horentje, En transcript Wilden het in een bakje. In een bakje. In bakje. Nie, in en bakje. In een bakje. Okay? Potem się nauczycie. Lub już umiecie, i to tylko jest dla Was do słuchania, jak jesteście nowi, to się nauczycie z tego, tego wszystkiego. Spokojnie. To jest maraton. Nauka języka to jest maraton. Dus twee zo en twee zo. Ok, komt goed. Oh, sorry. De vanille smak is op. anders coś Ik Eka het even aan Ben vragen. Ja, ich will stracić te to. leker, Ich ha the slach. Dobra, wdech, wydech. Teraz ci tam szybko. Po prostu szybko, to jest to samo, po prostu szybko. Wy musicie to 2-3-4 razy to znacie schemat i osłuchiwać się, żeby wyłapać te dźwięki. Niekoniecznie musicie umieć to zapisać, lub gramatykę, ale po prostu. Ok, o co chodzi, o co chodzi, dlatego macie to tłumaczenie też po polsku. Wtedy wiecie, ok, nie wiecie dlaczego zdanie jest tak zbudowane, ale wiecie, że jak zdanie tak jest zbudowane, to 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 oznacza, ok? Umysł nieświadomy zapisuje te rzeczy. Język to jest dźwięk, ok? Kumacie, zaczynam. Wadwilię, Egilwa nie jest. O, moment, przepraszam, przepraszam, ja sobie to muszę zmienić. Ja to sobie muszę tu zmienić. Może zrobię tak, ok. Dobra. Wat wil je? Ik wil vanille smaak. En Lizzie, wat wil zij? Lizzie wil aardbeien Oké, okay, weet, weet je wat mama wil? Mama wil chocolade Papa, en wat wil jij? Ik wil een sorbet thuis. Goed, dan hebben wij alles. Goedemiddag, willen we graag ijsjes? Zeker, welke smaken? Een keer vanille, een keer chocolade, een keer arbeid en een keer sorbet. Een goede keuze. Ik ga het voor jullie bereiden. Willen jullie het in een horentje of in een bakje? Zij willen het in een horentje en wij willen het in een bakje. Już twój żoł i twój żoł. Ok, kom O, oh, sorry. The vanille smak is up. Anders kizyn. Ika an Ja, haj wistracza teladan. Leker. Ika meteen de slach. Mam nadzieję, że zrozumiecie. To wymaga czasu. I Wy nigdy tak szybko nie musicie umieć mówić i czytać, co nie? Ja specjalnie trochę szybciej podkręcam to dla Waszego treningu osłuchiwania się. Ok? Teraz ten czas przeszły. Zaczynam. Wat Ik wilde vanille smaak. En Lizzie, wat wilde zij? Lizzie wilde aardbei smaak. Oké, okay, weet je wat mama wilde? Mama wilde chocolade smaak. Papa, en wat wilde jij? Ik wilde een sorbetijs. Goed, dan hebben wij alles. Goedemiddag, wij willen graag ijsjes. Zeker, welke smaken? Eén keer vanille, één keer chocolade, één keer aardbei en één keer sorbet. Een goede keuze. Ik ga het voor jullie bereiden. Wilden jullie het in een horntje of in een bakje? Zij wilden het in een horntje en wij wilden het in een bakje. Dus twee zo en twee zo. Oké, okay, komt goed. Oh, sorry. De vanille smaak is op. Kunt je iets anders kiezen? Um, ik ga het even aan Ben vragen. Ja, hij wil de stracciatella dan. Lekker, ik ga meteen aan de slag. Super, eerst hem was doen. Terrasse zetten we zowel. Maar laten we het ook zo Dobra, teraz lecimy na różne um, słówka. Mamy słówka, ok? Odmiana. Ja chcę, ich will. Ty chcesz, jaj on, ch on chce high nie high will. will. Ona chce, Zajwil, to chce. Nie, nie mówimy, ona chce, mówimy od razu, to chce. hetwil. My chcemy. Wajwilen, wy chcecie. Juliwilen, oni chcą lub one chcą, zajwilen. Czy jest oni, czy one? Nie wiadomo. Z kontekstu, wiadomo. A jak nie wiadomo, to Holendry lub Wy zawsze dodacie panowie albo panie, dziewczyny, chłopacy, ok? Tutaj nie napisałem, wiecie, że zaj też może być z W tekście to macie z. To jest po prostu skrót. Tak jak my mamy cie ciebie, ci tobie. Oni mają zaj ze. Albo waj we", Albo jaj je. To jest to samo jak cie ciebie. Chodzi o ten kontekst, tak? Cie ciebie jest to samo. Ciebie trochę mocniejsze. Cie to samo. Generalnie to samo. Albo ci tobie, okay? Czas przeszły ja chciałem, i gwilde, Ty chciałeś, ja wilde. On chciał, he wilde, ona chciała, zij wilde, to chciało, het wilde. My chcieliśmy, vai wilden. Wy chcieliście, Juli wilden. Oni on chciały, zij wilden. Okay? Zobaczcie, więc wszędzie jest wilde, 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 wilde. W języku polskim można powiedzieć, chciałem, chciałeś. Nie trzeba ja albo ty dodawać. czy nie? W języku niderlandzkim zawsze trzeba, bo widzicie, jaka odmiana jest mała. Ich wilde, ja i wilde, ta odmiana, co nie? ta konfiguracja, ta transformacja. To się nazywa odmiana gramatyki, odmiana czasownika. Wilde, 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 wszędzie jest, co nie? Albo wil, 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 albo wilen, wilen, wilen. Wilden, wilden, wilen, Tak mało się zmienia. Dlatego ważne jest, żeby dodawać te osoby zawsze. Przed lub podczas, to już gramatyka, ale trzeba zawsze tego użyć. Smak, desmak. Wej wilen hrach. Chcielibyśmy, poprosimy. Ten zwrot, to jest zwrot, którego się uczycie w pierwszym dniu jakiejkolwiek nauki języka, na jakimkolwiek kursie czy coś. Poproście, żeby Wam wytłumaczono, chrach, podano przykłady. Lub tu gdzieś na kanale szukajcie, wchodźcie na ten kanał, przeszukujcie koniecznie kanał, wpisujcie tam playlisty lub wideo, wejdźcie na kanał i przeszukujcie, co tam jest, bo kanał się rozwija, wideo wchodzi co tydzień nowe. Szukajcie tam, jeżeli, jest, jeżeli to oglądasz ten materiał Wy, Mamy teraz 2022, jak oglądasz na przykład w 2028, to prawdopodobnie w 6 lat wytłumaczyłem całe niuanse niderlandzkiego i możesz wszystko wpisać. Tam jest wyszukaj, taka lupa wciskasz, wpisujesz sobie frazę i możesz znaleźć wszystko i ze mną przećwiczyć i się nauczyć, powtarzać, czytać, nagrywać się, czytać, ćwiczyć, ćwiczyć, uczyć, rozumieć wyjaśnienie, nie rozumieć, denerwować się, potem znowu rozumieć, potem znowu nie rozumieć. Denerwować się. I na tym polega nauka języka obcego, nie obcego, następnego. To nie jest obcy język, to jest nasz drugi język, tylko słabi w nim jesteśmy. I to jest maraton, a nie sprint. To jest maraton. Wejwilen chrach, chcielibyśmy, poprosimy. Igwil chrach, poproszę lub chciałbym. Chrach mhm. jest w różnych tych też innych kontekstach dodane. To jest wyraz... Chrach znaczy chętnie, widzicie, Chrach znaczy chętnie słownikowo, ale krach, ja uczę inaczej, ja tłumaczę. Chrach to jest wyraz serdeczności, szacunku, prośby. Bo krach, to jest proszę bardzo, albo zrobione z przyjemnością. Ja chrach, o, jest tu przykład, tak poproszę, tak chętnie. Mhm. Ja chrach. I Tam jeszcze jakieś inne są przykłady, tu akurat nie wypisywałem. Chrach wyraz serdeczności, szacunku, prośby. Okej. Okay. Ikha to jest wyrażenie, biorę się do pracy, bo to jest ikha idę, Slach to jest uderzenie, idę na uderzenie, nie wiem, tak jakby może dawniej kowal brał się, z, jak to się, kowal co robi? Kuje w tym, w swoim warsztacie, czyli bierze się do pracy. i hande slach. No nie wiem, to wymyślam teraz, zmyślam. Slach to jest uderzenie. i hande slach. Skąd, my myślimy, biorę, jak można się wziąć, biorę się do pracy, to jest też u nas wyrażenie. Brać można długopis do ręki, brać można różne rzeczy. Nie? Biorę się do pracy. To jest wyrażenie, nie zdajemy sobie sprawy, język polski też jest. Czasami zagmatwany okej. Okay. Komt chud bezpośrednio, znaczy komt przychodzi, będzie można, chud dobrze. Będzie dobrze, jak najbardziej. Komt chud, znaczy bezpośrednio będzie dobrze. Ale my nie mówimy będzie dobrze, mówimy w porządku. Komt chud. Często, być może w waszym rejonie, w waszej pracy, w waszym otoczeniu, kąt hut słyszycie codziennie, czyli coś takie w porządku, będzie dobrze. Ok, kąt hut, kąt hut, u mnie w pracy nadużywają tego. Na wszystko mówią kąt hut, kąt hut, kąt hut. Enan niet hut, a potem nie jest dobrze i mamy problem. Ok. A, no to, to, to wspomniałem o tym, tak? Jaj to jest to samo co je, czyli ty po polsku. Zaj to jest to samo co ze, czyli ona po polsku. Lecimy dalej. A, i rozpoznać podmianę czasownika, że to jest ona. WAJ to jest to samo co W, czyli my. Zaj to jest to samo, co ze, czyli oni one rozpoznać podmianie czasownika. I spójrzcie na to ostatnie, pewnie już popatrzeliście. Zajwil, zaj wilde, to jest ona chce, ona chciała. Zajwilę, zaj wilden, To jest one chcą, lub oni chcą. Lub oni chcieli, one chciały. Ok. Tak to wygląda na kolega. Dobra. To wszystko na dzisiaj, dzięki wielkie, uczcie się, uczcie się pilnie, subskrybujcie jak chcecie, jak subskrybujecie to naciskajcie dzwoneczek, wtedy dostajecie tam powiadomienie po prostu, że pojawi się nowy film, co tydzień mniej więcej wychodzi, a chcecie łapki w górę, bo wtedy YouTube rozszerza to na innych ludzi i wtedy inni Polacy też się mogą nauczyć języka. Jak chcecie, komentujcie. Ja czytam te komentarze, bardzo je doceniam i nie wszystko mogę naraz zrobić, ale ja sobie robię listę i, i prędzej czy później to, to, to wszystko będzie, to wszystko będzie. Także nie bójcie się komentować. Krytykować też, jak trzeba krytykować yy, lub uwagi, lub co się nie zgadza, co się zgadza. No po prostu jak chcecie, komentujcie. Jak nie chcecie, to nie komentujcie. Jak nie chcecie subskrybować, to nie subskrybujcie. Ale obiecajcie mi jedną rzecz, że się będziecie uczyć, że się nauczycie tego języka. Obiecujecie? Minęła minuta 20. Kończę. Cześć. Na razie.